Tam za drzewami już jest morze, tam widok na stocznię, czy tam rafinery. Rafinery jest, tam jest stocznia. Ja jestem w ścisłym centrum Gdańska i taka polana. Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Ja wczoraj pokonałem trzysta pięćdziesiąt kilometrów i jestem gdzie? W Gdańsku, czyli mam jeszcze do pokonania siedemset prawie kilometrów, aby dotrzeć do Lublina na miejsce targów ProArma. Dlatego ja ruszam dużo wcześniej, żeby dziennie robić około sto do stu pięćdziesięciu kilometrów i docelowo dojechać tam na weekend, a w międzyczasie każdego dnia poszukiwać w jeziorach. Tu jak widzicie osiedle Gdańsk, jak to się nazywa, Cygańska Górka, Cygańska Góra, coś takiego. Tutaj stoi Vito, tutaj spędziłem nockę, bo nie byłem w stanie już dalej jechać śpiący. Po prostu musiałem zajechać i się kimnąć i za chwilę się będę ogarniał i leciał na południe. A jak wyglądała nocka w tym samochodzie? Mniej więcej tak jak teraz, jest bałagan. Specjalnie nie posprzątałem, żeby pokazać, jak to wygląda faktycznie w czasie takiej podróży. Torba z ubraniami, to wszystko trzeba przełożyć do szafy. Fotel obrotowy robi robotę, jest dużo więcej miejsca. Wyro zaraz złożę, ładuję sprzęty i będę gotowy do podróży. Mam jeszcze baniaka z wodą, więc zanim kupię sobie w Castoramie taki duży zbiornik, to teraz do jakiegoś spożywczaka po piątkę wody. Gdzieś tu pobłądziłem. Co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Kurde. No nie wiem. Dziwne obiekty. No chyba muszę iść jednak po auto i podjechać do tego sklepu, bo wcale nic tak blisko tutaj nie ma. Więc to nie jest takie ścisłe centrum Gdańska, tylko delikatne wygwizdowie. Pogoda przynajmniej dopisała i taka ma być do końca tygodnia, także idealne warunki mi się stworzyły do tego wyjazdu. Dziennie w planie około sto kilometrów, tak jak powiedziałem. Dlatego dzisiaj będę leciał z Gdańska kierunek Kujawsko-Pomorskie. Gdzieś tam sobie znajdę kilka jeziorek i tam też zostanę na nockę. Letni turystyczny style. A to są wodociągi. Przeczytałem. Za trudno to misję ogarnąć z buta, za daleko te sklepy. Jeszcze jak będę jechał przez Kujawsko-Pomorskie, to odbiję na Łódzkie i spotkam się z Corsirem, naszym świeżo upieczonym inżynierem. Mam kilka pierdółek jeszcze do poprawienia w Vito, a u niego idealne warunki w garażyku, żeby to wszystko porobić. Względny porządek zaprowadziłem. Teraz będę jadł śniadanie, obiad, śmietana i burgery wołowe z serem. Takie rozkładane fajne wiadro kupiłem w Lidrze i teraz będę mógł sobie wziąć kąpiel za pomocą tego wiaderka. Zero udziwnień. Mięso wołowe, ser i kawa ze śmietaną.
Jest po siedemnastej, ja dopiero ruszam. Jadę w kierunku Łodzi, gdzie odwiedzę profesora, magistra, inżyniera Corsira. Ten fotel sobie tutaj położyłem, dlatego że jak on jest odwrócony, to zasłania lusterko i musi leżeć tak na desce. Korek niesamowity, z jakieś trzy godziny dwadzieścia trzy minuty będę na miejscu. Szybki zwrot akcji, ja jestem już w Wejherowie, kawałek za Gdańskiem. Brak ładowania pieprznął alternator, także muszę teraz wyciągnąć ten hotelowy, który posłuży jako rozruchowy i jadę do mechanika. Pierwszy wypadzik, że tak powiem, vanlife'owy. To pierwsze koty za płoty. Vito odstawione do mechanika i najprawdopodobniej do piątku będzie gotowy, z tego co tam mi się mechanik zapowiedział. No i całkiem możliwe, że na te targi dojadę Vitem, a jeżeli nie, no to tym poczciwym Passerati. No to siedzę sobie teraz tak na drewnianych sodeczkach, w chałupach. Idę poszukiwać do morza, dlatego że fale są nieduże, tak, tak widziałem na mapach. Do Lublina pojadę najprawdopodobniej Passatem, albo być może pociągiem, bo już hotele wszystko pozarezerwowane. Nie mogę jakby tego odwołać i zrezygnować. Kubki, naklejki, wszystko będzie e, do rozdania widzom w trakcie tych targów ProArma. dwunasty czternasty przypominam. Nie wiem, czy ja powiedziałem w chałupach, a jestem w Chłapowie, żeby nie, żeby, żeby była jasność. I tutaj idziemy szukać w kamloty. Tam jest masa przedmiotów zaginionych, ciężko się je wydobywa. Piździ strasznie, nie będę nic nagrywać, bo wiater będzie dmuchał w mikrofon, więc jak się uda coś znaleźć, to wszystko na koniec pokażemy. Nie przeczuwam wielkich łupów. Miejscówka zmieniona, bo już nie jesteśmy w Chłapowie, tylko w Pucku. I na tym przeoranym, ogromnym terenie praktycznie jedyny sygnał, szósteczka i jest kolejne złotko w tym sezonie. Piękny pierścionek. Próby widziałem, ale nie wiem jakie jeszcze. Są tutaj dwie wybite, później sprawdzę telefonem i oka- przy okazji zważę, ale myślę, że około półtorej grama. No to jeśli miałbym robić podsumowanie tego wypadu, no to ten pierścionek, trochę drobnicy i kaszti. A to była środa, teraz już jest piątek i to jest początek targów ProArma. Ja jestem jeszcze w Wejherowie, mam do pokonania sześćset trzydzieści osiem kilometrów, ale wszystko wskazuje na to, że uda się te kilometry pokonać jednak Vitem, bo jest do odbioru. Idę na pociąg i za chwilę będę w Redzie, odbieram auto. Będę musiał odłączyć y, ten hotelowy akumulator, bo są obawy, że to on jakby wykończył alternator, y, ładując w średniej jakości akumulator. Auto odebrałem, odłączyłem przewód masowy od separatora. No niestety chciałem przeoszczędzić, kupiłem kijowy akumulator. No i chciwy dwa razy traci. Będę musiał kupić po prostu porządny akumulator, bo teraz jest alternator po regeneracji, rok gwarancji.
dwieście czternaście kilometrów jeszcze mi zostało, czyli jakieś czterysta dwadzieścia za mną. Ja jestem gdzieś w drodze. No to w drogę dalej. Jestem nad takim pięknym jeziorkiem, zaraz za samym Lublinem. I tyle, że to było wczoraj wieczorem, już nic nie nagrywałem. Teraz mamy godzina ósma rano. Tutaj Karol swoim pięknym kamperem, ja Odyn. I za chwilę będziemy ruszać na targi. Najpierw się jakoś tam ogarnąć. O, jak na przykład tutaj moją gablotę. A tutaj piękny kamper Karola. Korzystając z okazji, że sobie poszedł, to ja wam pokażę, jak wygląda. No to jest w ogóle inna liga. Porównując do takich kamperków z, z Vito czy z T cztery, po prostu mały gabaryt. Tutaj jednak już widać, że no jest ten luksus. No, trudno się porównywać, bo wykonując już taką robotę, to trzeba mieć i zaplecze, no i jakiś rozmach, jakąś wizję na to. Wyro tam jest po prostu przepotężny. Jak zaraz wróci, to wam pokażę, jak wygląda tak zwany garaż, czyli ta przestrzeń bagażowa. Tam to jest też magia. Jest prysznic, można się ogarnąć, toaleta. Szoferka też przepiękna. I tu jeszcze telewizorek. Takie rzeczy. To tutaj ta sama przestrzeń bagażowa Karola, to to jest praktycznie tyle miejsca, co ja mam w tym busie.
O, ile ludzi by się tu zmieściło, nie?
Albo więcej nawet. No to bez problemu byś trójkę ludzi sobie położył. Jeszcze spiętrował? <laughs> Nie no, baja.
To jest do wywożenia do lasu sprzęt.
No masz tego trochę, bo Karol oprócz tego, że też poszukuje, to wędkuje bardzo dużo i to ma takiego sprzętu.
Z różnymi skutkami niestety. No ale tak jest z rybami. Ryba to bonus.
Tak, chodzi o ten kontakt z naturą.
Tak.
Kąpiel przy pomocy gadżetów z Lidla, ale jeszcze pojedziemy do hotelu, to się ogarnę drugi raz, bo za chwilę ruszam na te targi. Teraz tylko jeszcze facjatę sobie ładnie ogarnąć, włoski przylizać jak rasowy slimon.
Kuba, Kuba wozi na dachu jakąś armatochaubicę.
To na zlot.
Na zlot. <laughs> On tam wodę trzyma, ona mu się grzeje. Tu jest zaworek, masz tam wodę?
Możesz odkręcić, pokazać.
Patrzcie, woda leci na szybę. Masz taki spryskiwacz. Patrzcie, jakie fajne autko. Pogotowie piwne. Niezłe. No to w tym hotelu dzisiaj się zatrzymam. A teraz muszę wypełnić tą kartę wystawcy. Potrzebny długopis. Trochę różnych sprzętów się najechało, w tym wojskowe. Za chwilę będziemy w środku. Obadamy sytuację. O!
Lawety jakieś stoją, pewnie będzie jakiś.
Puszek, patrzcie, puszek. Puszy. Ty stary rowerze. No to chociaż mnie to mało interesują te wojskowe sprzęty, to ten akurat mi się tutaj podoba. Tak amerykańsko. Nie, to jest Oshkosh. To, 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 to jest M A T V. A już myślałem, że coś polskiego. O, jest i rożek. Przepiękny rosomak. Takie rzeczy najbardziej przykuwają uwagę. O, jest i Poldi. Tutaj na gąsienicach. Proszę bardzo. W jakimś raptorku nawet. A przy stanowisku teamu Odyńce działo się naprawdę dużo. Odyn praktycznie w ogóle nie schodził ze ścianki. Kuba też był oblegany, ja też tam kilka razy musiałem zapozować do zdjęcia. Generalnie pozdrawiam wszystkich widzów, którzy przyszli, z którymi tam rozmawiałem, a same targi, no to wiecie, duży, przepotężny chaos.
Dzień dobry.
Już wszystkich chyba Odyńców widziałem, jest w końcu Golden Maniek.
W końcu.
W końcu przyjechał. No na pewno tutaj nie znajdzie tego, co na tam idzie, ale...
Nie no, dlaczego? U Odyna w gablotce.
O, właśnie, za chwilę zobaczymy, co tam jest ciekawego. Idziemy jeść grochówkę, grochówkę, ale zobaczcie, co tu się dzieje, ile tu jest wiary. Wszystkich gablotek najbardziej ora mózg to ze złotą monetą. Piękny ten sygnet. Ogromny. Targi targami, ale za chwilę będzie tutaj ciekawy wykład na temat prawa wśród detektorystów. czternasta trzydzieści się zaczyna. Zaraz się dowiemy pewnie jakichś ciekawych nowinek. Jem zupę. Krabik prezentuje się naprawdę kozacko, trzeba przyznać. Monstrum. I tu będzie ta biesiada właśnie. Grillowa.
Widzisz, co się z wami stanie, Odyńce?
Takie, takie frykasy będą.
Tutaj idziemy.
A teraz po mięsko. Bardziej sprzyjające okoliczności dla detektorystów, ale dostaliśmy dwa bilety yy, dla V I P-ów i idziemy zobaczyć właśnie na piętro, jak się bawią V I P-y. Tego nie zobaczycie, albo może i tak. Mam trzy już te naklejki na ręce. Już więcej się nie da. Wszystko co można. Idę na pięterko dla V I P. Zobaczyć, jak się bawią V I P-y. A ja jestem ubrany w swój klasyczny strój, łącznie z czapeczką w moro. Jakby bardziej weselnie, to na pierwszy rzut oka. Światełko, jak widzicie. O, kurde, nie pasujemy tu, Kuba. Kuba, my tu nie pasujemy. A tutaj produkują wasze ulubione piwa Perła. Eksport. Albo Chmielowa.
Perła chmielowa.
Wieczór późny Lublin. To nie jest Sopot. To nie jest Gdańsk. To jest Lublin. Pod głębokim wrażeniem jestem, ile tu jest wiary o tej godzinie. Fakt, że sobota, ale jednak no. Pokój dzielę z tym oto tutaj Jakubu, Jakubinem. Ja się tak zastanawiałem, dlaczego on wybrał akurat lewe łóżko, bo zawsze coś decyduje o wyborze. I tutaj jest telefon. I wiem, po co mu ten telefon był, bo żeby mieć łatwiej i bliżej dzwonić do prokuratury. Prawda? A tutaj rzeczka płynie, o. Widok z okna, fajny. Na śniadanko. I kolejny dzień targów. A to już jest nowy dzień, już po targach, to znaczy ja już z tych targów po prostu wracam. To jeszcze trwa, bo jest godzina, dochodzi tam dwunasta. Ja zaraz będę w domu, dziesięć kilometrów mi zostało. Na powrocie z Lublina jeszcze tyle wachy. No nieco mniej niż połowa paliwa, a w pierwszą stronę jak jechałem, to nie wiem jak to jest możliwe, ale miałem całe paliwo przepalone. Już była głęboka rezerwa, jak dojechałem na miejsce. A różnica jest taka, że jechałem tymi drogami płatnymi, autostrady, ekspresówki i cały czas po prostu żagowanie sto dziesięć i sto dwadzieścia momentami. No i no, różnica jest ogromna. Pół zbiornika.
Chwila przerwy, zatrzymałem się na takim parkingu, ale tym razem miałem więcej szczęścia niż rozumu. Zresztą nie pierwszy raz, zaraz wam pokażę. Wjechałem stamtąd, tutaj przodem i szybko zacząłem cofać, ale najpierw nie w tą stronę, a tutaj. I w ostatniej chwili spojrzałem w lusterko. No, jakbym tutaj wpadł kołem, mogłoby być grubo. Zresztą nie wiadomo zresztą jak tutaj, jak tutaj ta ziemia, bo pod spodem są jakieś tam piwnice. A takie awaryjne nocki dla przyjezdnych to jest w sumie ciekawe miejsce. Tutaj sobie płynie rzeczka, można nabrać wody. Raczej nie do, nie do picia, <laughs> ale jakby była potrzeba tam do mycia, do prania, to jest taka miejscóweczka. Tam jest piękny park Majkowskiego. A tutaj zobaczcie, to są te ruiny właśnie, o których wam przed chwilą powiedziałem. Na pewno nic ciekawego tutaj nie ma. Browar czy coś tutaj było. Czy jakieś wino właśnie. W każdym razie alkohol. <clears throat> Można właśnie, widzicie, o tędy się dostać do tych podziemi. Ale nic poza syfem tam nie znajdziemy. Tu sobie też wypływa. No zobaczcie. Tu w każdej chwili można gdzieś wpaść. Grubo. Dlatego nie ma co tutaj stawać ciężkim samochodem. Łatwo w topę. Myślę, że następnym odcinkiem będzie już dłuższa wyprawa. Zaczynają się teraz te przygody, te takie wakacyjne, letnie super wyjazdy. Mam w planie takie trzy większe imprezy. Imprezy. Trzy większe wyjazdy. Pierwszy z nich to będzie taki dwutygodniowy objazd po Polsce, po polskich jeziorach. A jakie to będą kierunki, to dokładnie jeszcze nie wiem. Zdam się tutaj na wasze też sugestie, jeżeli macie coś do zaproponowania. A punktem takim kulminacyjnym będzie najprawdopodobniej jakiś dłuższy wyjazd zagraniczny. Tak jak w zeszłym roku była Litwa. Tylko nie wiem jeszcze jaki kierunek. Tutaj najprawdopodobniej pojadę z Jankiem, Żyj z Pasji. No i zdam się tutaj już na jego miejscówkach. Być może będzie to Szwecja. Taki wiecie, bardziej wakacyjny vanlife niż jakieś no, nastawienie na grube znaleziska. To będzie po prostu przy okazji urlop. No i wielkie pozdrowienia dla wszystkich widzów, którzy byli na tych targach ProArma w Lublinie. Z wszystkimi, co tam rozmawiałem, co sobie tam fotki strzelaliśmy. No mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze raz przy okazji takich właśnie wydarzeń. A jeszcze na koniec małe ogłoszenia duszpasterskie. Dla wszystkich widzów, którzy są widzami stałymi, apel. Zostawcie łapę i subskrypcję, to się przydaje i wtedy dużo lepiej ka- kanał prosperuje i wiadomo, że się wtedy bardziej po prostu chce. Do następnego.